Ostatnio potrzeby wszystkich innych są dla mnie ważniejsze niż moje własne, przez co tracę bardzo dużo energii. Zawsze wybieram innych i potrzeby ich stawiam na pierwszym miejscu, a swoje na końcu. Przez co tracę bardzo dużo energii i źle się z tym czuję. Jednak dzisiaj akceptuję siebie całkowicie i w pełni i wszystkie te emocje, które czuję. Wybieram teraz siebie. Uczę się stawiać siebie na pierwszym miejscu w kolejce. Przyszedł czas na mnie. Wybieram siebie i swoje potrzeby, co nie oznacza, że zaniedbuję inne obowiązki lub moich bliskich. Daję sobie 10 minut dziennie, codziennie. Zaczynam od małych kroków. Wiem, że aby dobrze dbać o innych, muszę również zadbać o swoje potrzeby. Jestem ważna, jestem wartościowa i zasługuję na to, żeby zaopiekować się sobą. Daję sobie dzisiaj wsparcie.